No cześć wszystkim. Dzisiaj kolejne owady, tym razem modliszki. Ta, która aktualnie jest tu prezentowana, to modliszka firmy Forange. Składa się z pięćdziesięciu siedmiu elementów. Bardzo przyjemnie się składało. Oczywiście jak to ze wszystkimi zwierzakami, owadami, trzeba wszystko budować ostrożnie, pomału, nie śpieszyć się. Jeżeli chodzi o dzieci, dorośli też potrafią się czasem pomylić, tak jak ja. No ale tutaj bardzo fajnie się składało tego owada, chociaż jak dla mnie wyglądają wszystkie, niezależnie od producenta, modliszki pokracznie. Jest dość delikatna, ale bardzo sympatyczna. W domu się podoba, więc to jest najważniejsze. To nie jest dla mnie prezent, tylko dla dzieci, więc ich zdanie jest najważniejsze. No natomiast tutaj mamy już dość sporą modliszkę firmy Kazi, składającą się ze stu trzech elementów. No tutaj mamy całkowicie inne podejście. Są naklejki. Ta modliszka jest masywniejsza. No lepiej się też utrzymuje na swoich nogach. Są lepiej skonstruowane. Jeżeli chodzi o sam kształt, to też jak dla mnie lepiej wygląda. Można powiedzieć, że to są dwa różne gatunki modliszek. No to też nie byłby problem. Ja jednak porównuję konstrukcyjnie, jak to wygląda ogólnie i jakie podejście różne firmy mają do tego typu właśnie zestawów. No i tutaj tak samo jak w poprzednim wygląda to całkiem solidnie, całkiem fajnie. A teraz widzicie porównanie obok siebie, albo jedną pod drugą obu modliszek. No, różnica jednak w ilości elementów robi robotę. Od razu widać, która jest masywniejsza, jak już są obie obok siebie. No, a tak powiedziałem, bardzo fajnie się obie składało, bardzo przyjemnie, oczywiście bez pośpiechu. Jednakże no, mniejsza ma większy problem ze sobą, jest bardziej delikatna i łatwiej jest ją sobie zniszczyć i łatwiej jest po naciśnięciu rozjechać się z nóżkami.
Tutaj przy tej większej też jest problem z nóżkami. Nie mówię, że się nie trzymają, tylko że też są strasznie delikatne w stosunku do budowy całej konstrukcji. Dlatego no, żadna klockowa modliszka do mnie z jakiejkolwiek firmy jeszcze nie przemówiła pod względem stabilności. Dlatego te zwierzaki, jak dla mnie osobiście, no są najgorszym zwierzakiem do zrobienia jak na razie, ze względu na swoją budowę ciała. No, żeby porządnie stały, to naprawdę trzeba sporo się czasem natrudzić, a i tak bardzo często to wygląda dość pokracznie, więc zestawy bardzo fajne, bardzo przyjemnie się składają. Jeżeli ktoś chce, spokojnie może kupować i z jednej, i z drugiej firmy, Forangę albo Kazi. W miniaturce macie obie firmy, znaczki, więc możecie sobie szukać. Warto się rozejrzeć na chińskich stronach, bo są no, nawet dziesięciokrotnie tańsze niż u nas. Znalazłem w Polsce na naszym kochanym, dużym pomarańczowym portalu zwierzaki, które ja zakupiłem w Chinach i przykładowo ceny chińskie no, są podbijane u nas nawet dziesięciokrotnie, więc należy na to zwracać uwagę. U mnie te zwierzaki przeważnie do dziesięciu złotych kosztują, większe, mniejsze są tańsze, więc warto rozejrzeć się, a przy kilku zwierzakach mamy darmowy transport, więc naprawdę to się opłaca. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!